Historię piszą zwycięzcy. To prawda, jednak bywa, że na odkrycie prawdziwego męstwa i odwagi trzeba po prostu czasem poczekać. I tak było w przypadku naszych dzisiejszych bohaterów. Na szczęście pamięć o nich nie zginęła i dzisiaj możemy być dumni, że tacy ludzie jak Inka i rotmistrz Pilecki stanęli w obronie naszej wolności, oddając najwyższą cenę, czyli własne życie. Witold Pilecki walczył z bolszewikami już w 1920 roku. W wojnie obronnej również w 1939. A podczas okupacji niemieckiej i rosyjskiej dalej walczył w strukturach podziemnych, organizacji konspiracyjnych. Gdy dowiedział się o warunkach, jakie panowały w niemieckich obozach zagłady, postanowił, że dostanie się do takiego obozu. Do obozu w Auschwitz. Dał się złapać Niemcom, którzy wsadzili go właśnie do tego obozu. Chciał zebrać informacje i przekazać je dalej naszym sojusznikom w tej wojnie, Anglikom. Gdy jednak wchodził do obozu przez zasieki z drutu kolczastego wartowników niemieckich z psami, z karabinami, zwątpił. Uznał, że mu się nie uda uciec. Gdy jednak przebywał w obozie, usłyszał o udanej ucieczce. Zrozumiał, że ma również szansę, by zwiać z tego strasznego miejsca. Zaczął organizować innym pomoc. Pomagał więźniom przede wszystkim w przekazywaniu żywności czy odzieży. Po 3 latach pobytu w miejscu zagłady udało mu się uciec. Świat wówczas dowiedział się, co się dzieje za drutem kolczastym w niemieckich obozach zagłady. Jak Niemcy mordują w komorach gazowych tysiące bezbronnych ludzi. Udało się rotmistrzowi Pileckiemu przeżyć tą straszną drugą wojnę światową, ale widząc, że pomimo pokonania okupantów niemieckich Polska dostała się w szpony kolejnego wroga, Rosjan, postanowił, że nie złoży broni i dalej będzie walczył. Walczył, choć wiedział, że ta wojna może skończyć się dla niego jedynie śmiercią. Tak, kochani, radość Polaków nie trwała długo. Władza komunistyczna, która zaczęła swoje rządy po II wojnie światowej, była kierowana z Rosji. Obywatele byli aresztowani, skazywani bez wyroków, bici. Wielu Polaków utraciło pracę za krytykowanie władzy, wypowiadanie słów o wolności i niezależności Polski. Bywało także, że skazywano ludzi na śmierć. Ci żołnierze, którzy walczyli z nowym wrogiem, to właśnie żołnierze niezłomni albo żołnierze wyklęci.
To odważni, często młodzi ludzie, którzy się nie poddali. Nie poddali się temu złu, które ich otaczało. Walczyli jak prawdziwi bohaterowie, partyzanci, w ukryciu, kopali ziemianki w lasach i walczyli z tą władzą ludową. Tak się wtedy nazywała władza w Polsce. Major Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszka, tak mówił. Walczymy za naszą wolność, za niezależną, sprawiedliwą Polskę. Wypowiedzieliśmy walkę na śmierć i życie, dodał. Został zgładzony przez komunistów w 1951 roku.
Słuchają mieszkańcy miast i wsi. Znają oni dobrze krwawego zbira i bandytę, mordującego, napadającego i grabiącego bezlitośnie. Bandytę Łupaszkę, Szendzielarza.
Podobnie nasz rotmistrz Pilecki został najpierw aresztowany w 1947 roku i skazany na karę śmierci. Zanim zginął, był torturowany w bardzo okrutny sposób. Niszczono jego ciało, ale też zgnębiono jego duszę. Przed śmiercią miał powiedzieć, że słuchajcie, tortury komunistów były znacznie okrutniejsze niż Niemców w obozie zagłady w Auschwitz. Jego ciało wrzucono do bezimiennego grobu. Jego kochana żona i mały synek nigdy nie dowiedzieli się, gdzie spoczął ich ukochany. Wszystko zaczyna się w naszym domu rodzinnym. To wydarzenia pierwszych lat naszego życia, często są dla nas drogowskazem później na całe nasze życie. Tak było i w przypadku Danusi Siedzikówny. Gdy trwała jeszcze druga wojna światowa, Rosjanie wywieźli daleko w głąb jej ukochanego tatusia. Już nigdy go nie zobaczyła. 3 lata po tym tragicznym wydarzeniu musiała dziewczynka unieść jeszcze większy ciężar. Straciła mamę. Została ona rozstrzelana przez Niemców za to, że pomagała Armii Krajowej. Pomimo młodego wieku wstąpiła w szeregi tej właśnie Armii Krajowej, by walczyć z okupantem niemieckim. Zapoznała się tam z pomocą medyczną i tak niosła tą pomoc. Po wojnie przystąpiła do oddziałów Łupaszki i walczyła dalej w organizacji podziemnej. Przyjęła wtedy właśnie pseudonim Inka. Pomagała nie tylko walczącym po jej stronie, ale także wrogom. Została jednak złapana przez UB, czyli przez Urząd Bezpieczeństwa. Skazano ją na śmierć. Zanim wykonano ten wyrok, była w bestialski sposób poddana również torturom. Nie zdradziła żadnych informacji, pomimo strasznego cierpienia i bólu. Nawet mogła prosić o ułaskawienie swoich katów. Odmówiła. Gdy wykonano wyrok, miała zaledwie 17 lat.
Tą lekcję poświęcam skazanym na śmierć, którzy do końca nie zwątpili w sens i prawdę. Posłuchajcie teraz, kochani, z uwagą pięknego utworu Kasi Malejonek Jedna chwila.